Szymon Kloc, witam Państwa w nowym wydaniu Pulsu Miasta. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest Andrzej Kredkowski, wiceprzewodniczący Sejmiku Województwa Dolnośląskiego z ramienia Prawa i Sprawiedliwości. Witam Pana bardzo serdecznie.
Witam pana, witam państwa.
Spotykamy się w zasadzie na finiszu, można już tak powiedzieć, ale też na, w takim okresie bardzo gorącej kampanii prezydenckiej. Jak Pan ocenia dotychczasową kampanię prezydencką Andrzeja Dudy?
No, ona jest bardzo gorąca, bardzo przyjazna. Pan prezydent no, daje z siebie bardzo dużo. Ja przypomnę, że jest cały czas w terenie, spotyka się z ludźmi, no, chociażby w, Bole, w Bolesławcu, kiedy pan prezydent gościł, no, cały rynek tak naprawdę Bolesławca to tak jakby święto ceramiki. Była taka wielka demonstracja szacunku do pana prezydenta, tego, co dla nas zrobił i tego, co jeszcze nam obiecuje, co chce zrobić dalej. Po prostu piękna atmosfera, mimo że by, byli również ludzie, którzy no, demonstrowali swoje inne poglądy, wszystko przebiegało kulturalnie, każdy może zademonstrować to, co czuje. I to jest właśnie wielkie święto demokracji. Każdy Polak, proszę Państwa, może przyjść, powiedzieć swoje zdanie, zademonstrować, czy lubi, czy nie lubi i no, no to cieszymy się, że mamy, że mamy taką demokrację, że mamy taką swobodę wymiany poglądów i oby to trwało jak najdłużej.
Co według Pana, albo inaczej, które z rzeczy mówione przez Pana prezydenta podczas przemówień jakby zwracają Pana taką szczególną uwagę?
No, proszę Państwa, ja chciałem zwrócić na jedną ważną y, kwestię, a mianowicie obniżka cen gazu. To jest po, polityka pana prezydenta. My mamy rewelacyjne stosunki ze Stanami Zjednoczonymi. Przypomnę gazoport w Świnoujściu. No jeśli pan prezydent y, w Bolesławcu może odważnie i w pełni prawdy powiedzieć, że tak naprawdę od początku roku, od pierwszego stycznia do dnia dzisiejszego w sumie prawie osiemnaście procent potaniał gaz. Przecież gaz dotyczy każdego obywatela i tego odbiorcy indywidualnego, jak również przedsiębiorców. To jest potężna obniżka. Proszę mi powiedzieć, od dziewięćdziesiątego roku, kiedy w historii mógłby przyjść prezydent i powiedzieć, proszę Państwa, przez działalność rządu, przez moją prywatną działalność jako waszego prezydenta, gaz w ciągu sześciu miesięcy tanieje realnie o osiemnaście procent.
Mhm. Ale też y, warto podkreślić to, co mówił pan prezydent odnośnie rodziny, prawda? Bo w Bolesławcu, y, tak jak pan słusznie zauważył jeszcze przed nagraniem, była taka sympatyczna sytuacja, kiedy y, pan prezydent zaprosił małą dziewczynkę ze Zgorzelca, y, Julię, która no, jest mistrzynią świata w nurkowaniu, prawda? To też podkreślenie wartości rodziny w jego chyba wszystkich przemówieniach.
We wszystkich przemówieniach, ja tylko powiem pani e, Państwo, rodzice Julii byli zaproszeni do Dudabusu, przyjechali odpowiednio ilości. Pan prezydent się wypytał, dowiedział się, bardzo się cieszy z jej sukcesów. No i oczywiście zaprasza do Warszawy rodziców i Julię i mam nadzieję, że właśnie pani Agata Duda, żona pana prezydenta, obejmie odpowiednim honorem, patronatem tą utalentowaną dziewczynę, no i całą rodzinę. Pan prezydent stawia na rodzinę. Te wszystkie programy, proszę państwa, które tak naprawdę przez te pięć lat dotyczą głównie rodziny. Programy socjalne pięćset plus, trzysta plus, wszystko dla dobra rodziny, ale również tych starszych ludzi, którzy seniorów, trzynasta emerytura, myślenie o czternastej emeryturze, to wszystko jest ukłon ogólnie do rodziny, jak i tej młodej, która rozpoczyna, jak i tej starszej rodziny, bo Polacy to jedna wielka rodzina i ta pomoc socjalna jest nam bardzo potrzebna i ona rewelacyjnie jest odbierana przez ludzi.
No ale też warto podkreślić te wszystkie ułatwienia dla młodych ludzi, którzy prowadzą działalność gospodarczą.
To jest bardzo ważne, szczególnie program dla młodych ludzi. Też chcę to wyraźnie powiedzieć. Proszę Państwa, pierwszy raz w historii młody człowiek, który kończy szkołę, czy to będzie branżowa, czy liceum, czy studia, jest zwolniony z podatku dochodowego. Pan prezydent zwolnił, właśnie to jego inicjatywa, do dwudziestego szóstego roku. To jest bardzo ważne, czyli ci młodzi ludzie, którzy wchodzą na rynek pracy, którzy rozpoczynają start, którzy myślą o założeniu rodziny, są zwolnieni, czyli realnie zarabiają więcej. Jak Państwo byście uważnie słuchali, to też warto zaznaczyć, że pan prezydent myśli o wydłużeniu jeszcze tego okresu, żeby to nie było tylko dwadzieścia sześć lat, ale myśli, żeby pomóc tym młodym ludziom na starcie, kiedy wiadomo, ile to kosztuje. Nawet sama sprawa wesela, sama sprawa mieszkania na początku, żeby ci ludzie mieli łatwy start w dorosłe życie, żeby byli zwolnieni z podatku i to jest bardzo duża pomoc dla, dla młodych ludzi. Oczywiście ich również obowiązują wszystkie inne, o których wcześniej powiedziałem, czyli <laughs> niższy koszt gazu, to też jest dla ich środowiska, dla ich nowych rodzin, dla ich mieszkania też ma oczywiście jest kluczowe.
Mhm. Dla pana też na pewno ważnym wydarzeniem było spotkanie z panem prezydentem w Jakuszycach, gdzie realizowana jest wielka inwestycja, no, przy dużym udziale województwa dolnośląskiego.
Tak, oczywiście to jest wspólna inwestycja, oczywiście najwięcej tutaj ma, do, do inwestuje Sejmik Województwa Dolnośląskiego, ale również Ministerstwo Sportu, a co za tym idzie pan prezydent Andrzej Duda. Kiedy przyjechał właśnie samorządowcy, mogliśmy się z nim spotkać, jego bardzo interesuje. Przypomnę, że pan prezydent jest narciarzem, czyli Jakuszyce to jest takie miejsce dla niego jak gdyby sympatyczne. Bardzo się cieszę, że ta inwestycja jest. To jest wielki, nie wiem, wielki zastrzyk na przyszłość dla tego regionu. Wiadomo, ta inwestycja ma swoją jak gdyby taką no, znaczenie regionalne, tam ono będzie Jakuszyce będą funkcjonowały cały rok. Do tej pory tylko i wyłącznie ta inwestycja, ta,
Też pobudzenie z jakby tego tu, turystyki w tym subregionie jeleniogórskim, prawda?
całego tak. Oczywiście, oczywiście. To jest bardzo ważne.
No właśnie i też y, warto może w tym miejscu podkreślić te wszystkie inwestycje, które się dokonują y, właśnie za sprawą Sejmiku Województwa Dolnośląskiego, bo to też y, jakby pokłosie dobrej współpracy pomiędzy y, nie tylko Sejmikiem y, a rządem, ale również y, prezydentem R P.
Proszę pamiętać, że wszystkie ustawy, jakie przygotowuje rząd, muszą być podpisane przez pana prezydenta. Dlatego to się wszystko tak dobrze, szybko dzieje, dlatego że nie ma żadnych napięć legislacyjnych między prezydentem a e, polskim parlamentem. Proszę zobaczyć, jaka destrukcja była chociażby teraz, kiedy jest pandemia, kiedy to bez żadnych powodów e, aż miesiąc czasu były przedłużane prace, a potem tak naprawdę błyskawicznie, bez żadnej wielkiej debaty podpisano. Czyli krótko mówiąc, w Senacie mówię, ta destrukcja w Senacie, to, że myśmy utracili tą większość, pokazuje już bardzo czytelnie, jak to niekorzystnie wpływa dla biznesu, dla ludzi, dla obywateli. To, że mamy tą dobrą współpracę między samorządem, rządem a prezydentem, no my jako sejmik województwa, jako samorząd województwa po prostu odbieramy bardzo pozytywnie. Jest z tego zadowolony marszałek, cały zarząd, bo wszystkie inicjatywy, które były jak gdyby domówione jeszcze w czasie dwa tysiące, ja cofnę się w dwa tysiące osiemnastym roku, wszystko rząd, jak gdyby cała ta koalicja zrealizował w pierwszym roku.
Zrealizował.
Są z tego bardzo zadowoleni bezpartyjni samorządowcy, ale ogólnie wszyscy samorządowcy z naszego terenu.
Czyli powracając do tej sytuacji z Senatem, e, wspomniał Pan, e, mówiąc wprost o tej sytuacji, kiedy Senat przetrzymywał tą ustawę tylko po to, żeby Platforma Obywatelska mogła wymienić kandydata i nagle koperty, które były śmiercionośne, stały się nieśmiercionośne, bezpieczne.
Bezpieczne. Widzimy po prostu czarno na białym. No, szanowni Państwo, trzeba analizować, obserwować i zastanawiać się, dlaczego to jest w ogóle precedens, żeby <laughs> w czasie kampanii wymienić swojego kandydata na prezydenta, to chyba to przejdzie do historii.
Musimy też kilka słów powiedzieć o naszym regionie, powiat zgorzelecki. Pamiętam Pana wizytę w naszym studiu i, i pewną deklarację a propos ronda. No muszę dopytać, jak sytuacja wygląda w chwili obecnej.
No ja powiem Państwu jako radny z Zgorzelca, radny wojewódzki, bo przede wszystkim to jest mój okręg wyborczy, bardzo dbam o to rondo i robię wszystko, żeby to się zmieniło. Ja naprawdę ubolewam nad to, jak mieszkańcy są sparaliżowani tym wyjazdem, wjazdem do miasta Zgorzeleckiego. To jest początek Polski. Mogę tylko po prostu już dzisiaj powiedzieć, bo cały czas monitoruję, dowiaduję się, działam. Dlatego ronda. Dwa dni temu rozmawiałem, właściwie przepraszam, w piątek dokładnie rozmawiałem z panią dyrektor Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, panią Lidią Markowską i jest ważna informacja, już wszystkie dokumenty są w ministerstwie, teraz czekają po prostu na podpisanie, na przelanie, jak gdyby zabezpieczenie środków.
I chcę tutaj wyraźnie powiedzieć, szanowni państwo, mniej więcej do dwóch lat, bo to inwestycja długo trwa, powstaną na tym rondzie Solidarności dwa tak zwane bypassy. Jeden, który będzie finansował właśnie Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, to jest z Jeleniej Góry do, yy, w prawą stronę, czyli gdyby do autostrady, a drugi bypass, który będzie polegał, yy, o, przejmował cały ruch z autostrady, czyli z tej drogi dziewięćdziesiąt cztery do Zgorzelca i to będzie inwestycja samorządowa. Ja tylko powiem, że tak, ja myślałem, że to są mniejsze koszty, ale sam y, jeden taki bypass to jest koszt około dwóch milionów trzysta, czyli to są wspólna inwestycja samorządu, czyli miasta Zgorzelec i y, Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad i to już jest no, na, praktycznie na finiszu. Będziemy mogli się spotkać yy, i ja to oczywiście zrobię konferencję, już będą po prostu decyzje ostateczne, żeby to jeszcze nie zapeszać, ale już jest bardzo, bardzo blisko do tej decyzji o przebudowie tego ronda, która pomoże mieszkańcom.
No myślę, że jest to dobra informacja, ale też powiedzmy nie tylko o inwestycjach drogowych, bo bardzo dużo dzieje się też w kwestii kolei.
Koleje, proszę Państwa, to jest ważna sprawa dla Dolnego Śląska. Ja przypomnę, że my mamy od wielu, wielu zaniedbane, zdewastowane szlaki kolejowe na Dolnym Śląsku. Między innymi piękne kraj, Parkiem Krajobrazowym Doliny Bobru, między Jelenią Górą a Lwówkiem, potem na Złotoryję i Legnicę, czyli to jest jedna inwestycja. Druga Świeradów, żeby był połączony. To wszystko państwo polskie przekazuje nam, samorządowcom na Dolnym Śląsku i my będziemy już przejęte linie modernizować w ramach własnych środków, środków unijnych i tak naprawdę ruszać z tym transportem kolejowym. To jest kwestia najbliższych trzech e, lat. Te inwestycje już będą, czyli będziemy mogli dojechać, szanowni państwo, do Świeradowa, do Karpacza, do Jeleniej Góry, przez Lwówek, do Złotoryi. To wszystko, co jest, stoi tak naprawdę już dwie, dwie dekady, jest zapomniane, to będziemy po prostu uruchamiać i tak naprawdę to wykluczenie tego terenu, tych mieszkańców, którzy tak, tam mieszkają, no, będzie się kończyło. Czyli to, co rząd obiecał, walka z wykluczeniem trwa i oby trwała i żeby te wszystkie inwestycje się do, dopięły.
No to na koniec, panie Andrzeju, bardzo ważne pytanie. Dlaczego według pana na kolejne pięć lat e, powinien w nadchodzących wyborach wygrać Andrzej Duda?
Przede wszystkim dla spokoju, dla ładu, dla, te, dla ym, takiej, jakby powiedzieć, no, krótko mówiąc, dla rozwoju. Dlaczego? Już Państwo widzimy, kiedy opozycja uzyskała większość w Senacie, jak to destrukcyjnie wpływa na decyzje, na podpisywanie, na całą legislację. I gdybyśmy teraz mieli prezydenta, przykładowo z innej opcji, który by obstrukcyjnie wszystko, czy to dobre, czy nie, kierował do Trybunału, wydłużał, to tak naprawdę byłby to paraliż. Będzie bardzo, bardzo trudne działać skutecznie, bo Proszę Państwa, często czas decyduje o, o, o jakości działania. Brak, przeciąganie inwestycji, przeciąganie decyzji tylko i wyłącznie destrukcyjnie działa na, na obywateli, na państwo. Mało tego, ja sobie nie wyobrażam sytuacji też takiej, jak to by była opcja związana z polityką międzynarodową. Proszę Państwa, my jesteśmy w bardzo dobrych układach, jeszcze nigdy takich nie mieliśmy ze Stanami Zjednoczonymi. My prawdopodobnie niedługo już będziemy mieli tutaj kolejne inwestycje Armii Stanów Zjednoczonych. I proszę sobie wyobrazić teraz, gdyby tutaj prezydent wszystko to wetował, kwestionował. Proszę sobie przypomnieć taką sytuację, kiedy pan Kaczyński był prezydentem, a pan Tusk był premierem. Przypomnijmy sobie te, kto ma polecić, którym samolotem, kto ma reprezentować w Unii. Dzisiaj tego nie ma. Wspaniała współpraca premiera Mateusza Morawieckiego z panem prezydentem Andrzejem Dudą. To jest szybka decyzja, wspólne działanie i to się tylko i wyłącznie Polakom, Pol, Polakom opłaca.
W takim razie życzę powodzenia na te kolejne dni, na te kolejne tygodnie. No i myślę do zobaczenia, może nie za dwa lata przy rondzie, ale już po kampanii prezydenckiej na pewno o pracach sejmiku będzie dużo do powiedzenia i nie tylko.
Szczególnie na jesień, tak.
Dziękuję bardzo za wizytę w studio i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Dziękuję również Państwu, że byliście z nami. Do widzenia, do zobaczenia.